Drzewa to jedne z najbardziej fascynujących i pięknych stworzeń na Ziemi. Występują w wielu kształtach i rozmiarach, a każde z nich ma swoje wyjątkowe cechy. Wyobraź sobie spacer po lesie i widok drzew wyglądających jak z bajki. Niektóre drzewa słyną ze swojego rozmiaru i wieku. Inne urzekają nas swoim pięknem i kolorem. Te wyjątkowe drzewa można znaleźć na całym świecie, a każde z nich opowiada swoją historię. Każde z nich jest świadectwem różnorodności i piękna natury. Odkryjmy kilka niesamowitych drzew z całego świata. Numer trzydzieści. Wisteria Japonia. Wisteria w Japonii słynie z oszałamiających kaskadowych kwiatów. To drzewo to rodzaj pnącza, które można kształtować, aby przybrało kształt drzewa. Kwitnąc pokrywa się długimi gronami fioletowych, różowych, białych lub niebieskich kwiatów, które zwisają niczym piękna zasłona. Jedno z najsłynniejszych drzew glicynii rośnie w parku kwiatowym Ashikaga w prefekturze Tochigi. To drzewo ma ponad sto pięćdziesiąt lat i pokrywa rozległy obszar, tworząc magiczną, baśniową scenerię. Kwiaty kwitną od końca kwietnia do połowy maja, przyciągając wielu turystów, którzy podziwiają ich piękno. Kwiaty drzewa mają również słodki zapach, który dodaje mu uroku. W kulturze japońskiej wisteria symbolizuje miłość i długowieczność. Numer dwadzieścia dziewięć. Dąb Anioł U S A. Dąb Anioł to masywny południowy dąb, żywy rosnący w Karolinie Południowej w U S A. Szacuje się, że ma ponad tysiąc czterysta lat, co czyni go jednym z najstarszych drzew w kraju. Mierzy około dwudziestu metrów wysokości z baldachimem o szerokości dwudziestu siedmiu metrów, a jego ogromne gałęzie tworzą zacienioną, osłoniętą przestrzeń pod spodem. Nazwa drzewa pochodzi od pobliskiego parku Dębu Anioła i często jest ono nazywane po prostu Dębem Anioła. Jego kora jest gruba i głęboko bruzdowana, a gałęzie skręcają się i tworzą imponujące kształty. Dąb Anioł to ikoniczny symbol siły i odporności, który przetrwał huragany i inne trudne warunki pogodowe przez stulecia. Ludzie odwiedzają go, aby podziwiać jego majestat i poczuć więź z długą historią natury. Numer dwadzieścia osiem. Pando U S A. Pando położone w U S A to niezwykły gaj drzew w stanie Utah. To, co czyni Pando tak wyjątkowym, to fakt, że nie jest to jedno drzewo, ale ogromna grupa osik połączonych jednym systemem korzeniowym. Ten gaj zajmuje ponad czterdzieści hektarów i szacuje się, że ma około osiemdziesiąt tysięcy lat, co czyni go jednym z najstarszych i największych żyjących organizmów na Ziemi.
Każde drzewo w Pando wygląda jak osobne drzewo, ale w rzeczywistości są to klony wszystkie wyrastające z tej samej podziemnej sieci korzeni. Ten system korzeniowy pozwala drzewom dzielić się składnikami odżywczymi i wspierać się nawzajem, co pomaga im przetrwać w trudnym środowisku gór skalistych. Numer dwadzieścia siedem. Old Tjikko, Szwecja. Old Tjikko to fascynujące drzewo rosnące w Szwecji, znane ze swojej niewiarygodnej starożytności. To klon świerka pospolitego, co oznacza, że wyrasta z tego samego systemu korzeniowego. Widoczne części drzewa, takie jak gałęzie i pień, obumierają, ale z tych samych korzeni wciąż wyrastają nowe. Ten proces pozwolił Old Tjikko żyć około dziewięćset sześćdziesięciu lat. Drzewo zostało odkryte w dwa tysiące czwartym roku przez naukowców badających starożytne lasy tego regionu. Odkryli, że Old Tjikko jest nie tylko stare, ale także bardzo odporne, zdolne przetrwać w trudnych warunkach. Występuje w odległym rejonie góry Fulufjället, gdzie znosi niskie temperatury i silne wiatry. Pomimo swojego wieku drzewo jest stosunkowo niewielkie, osiągając zaledwie około pięciu metrów wysokości. Numer dwadzieścia sześć. Martwe drzewa Wlea, Namibia. Martwe drzewa Wlea to oszałamiający i... Martwe drzewa Wlea to oszałamiający i niesamowity widok na pustyni Namib w Namibii. Obszar ten, znany również jako Martwa Wlea, charakteryzuje się prastarymi drzewami, które rosną w wyschniętym solnisku od ponad dziewięćset lat. To w rzeczywistości drzewa cierniowe, a ich poczerniałe, sękate gałęzie ostro kontrastują z jasno-białą solniskiem i otaczającymi je pomarańczowymi wydmami. Drzewa wydają się martwe, ponieważ klimat się zmienił i nie otrzymują już wody. Jednak ich silne, powykręcane formy przetrwały lata, tworząc surrealistyczny i uderzający krajobraz. Ekstremalna suchość solniska pozwoliła zachować drzewa, czyniąc je idealnym obiektem dla fotografów i miłośników przyrody. Numer dwadzieścia pięć. Baobab afrykański, Afryka. Baobab afrykański to niezwykłe drzewo występujące w całej Afryce. Często nazywane jest drzewem życia ze względu na swoje liczne zastosowania i imponujące cechy. To gigantyczne drzewo może osiągnąć wysokość do dwudziestu czterech metrów, a jego pień może mieć szerokość do dziewięciu metrów. Jego pień magazynuje wodę, pomagając mu przetrwać długie susze. Baobab ma charakterystyczny wygląd. Jego gruba szara kora jest gładka, a gałęzie rozchodzą się niczym korzenie, sprawiając, że wygląda jak drzewo do góry nogami. W porze suchej pokrywają je duże zielone liście, a w porze deszczowej jaskrawo białe kwiaty.
Drzewo wydaje owoc znany jako małpi chleb, który jest bogaty w witaminę C i wykorzystywany w kuchni. Jego liście i nasiona są również spożywane lub wykorzystywane w medycynie tradycyjnej. Numer dwadzieścia cztery. Figowiec dusiciel. Figowiec dusiciel to fascynujące drzewo znane z niezwykłego sposobu wzrostu. Początkowo jest nasieniem, które ląduje na gałęzi innego drzewa. Następnie figowiec dusiciel wypuszcza korzenie, które owijają się wokół drzewa żywicielskiego. Z czasem korzenie te gęstnieją i rosną, ostatecznie otaczając i dusząc drzewo żywicielskie. Ten proces może doprowadzić do całkowitego ukrycia drzewa żywicielskiego przez potężne korzenie i pień figowca dusiciela. Oprócz figowca dusiciel jest on czasami nazywany drzewem dusicielskim lub figowcem duszącym. Istnieje kilka gatunków figowców dusicieli, które można znaleźć w lasach tropikalnych i subtropikalnych na całym świecie. Odgrywają ważną rolę w swoich ekosystemach, zapewniając schronienie i pożywienie wielu zwierzętom, w tym ptakom i owadom. Numer dwadzieścia trzy. Drzewo życia Bahrajn. Drzewo życia w Bahrajnie to niezwykłe, samotne drzewo meskity rosnące pośrodku pustyni. To drzewo znane również jako Shajarat al-Hayat, po arabsku wyróżnia się tym, że jest jedynym drzewem w promieniu wielu kilometrów. Ma około czterystu lat i słynie ze swojej odporności, doskonale rosnąc w ekstremalnie suchym środowisku, bez widocznego źródła wody w pobliżu. Drzewo życia dorasta do około dziesięciu metrów wysokości i ma szeroką koronę, która zapewnia odrobinę cienia w surowym pustynnym upale. Stało się symbolem nadziei i wytrwałości, ponieważ zdaje się przełamywać przeciwności losu, przetrwając w tak suchym miejscu. Turyści często przychodzą zobaczyć to drzewo, podziwiając jego zdolność do rozkwitu w miejscu, gdzie nic innego nie rośnie. Numer dwadzieścia dwa. Drzewo kauri. Nowa Zelandia. Drzewo kauri pochodzące z Nowej Zelandii jest jednym z największych i najstarszych gatunków drzew na świecie. Znany naukowo jako Agathis australis, jest również nazywany nowozelandzkim kauri lub po prostu kauri. Drzewa te mogą osiągać ponad czterdzieści pięć metrów wysokości i mieć pnie o średnicy ponad dziewięć metrów. Mają charakterystyczną grubą i łuskowatą korę, która chroni je przed szkodnikami i chorobami. Drzewa kauri są bardzo stare, wiek niektórych osobników szacuje się na około dwa tysiące pięćset lat, a niektóre mogą być nawet starsze. Kiedyś pokrywały duże obszary Nowej Zelandii, ale dziś występują głównie w lasach chronionych. Kauri jest również znany z cennego drewna, które było wykorzystywane przez Maorysów do budowy i rzeźbienia. Numer dwadzieścia jeden. Drzewo jedwabne Chiny. Drzewo jedwabne, znane również jako Albizia julibrissin, to efektowne i piękne drzewo występujące w Chinach. Jego najbardziej charakterystyczną cechą są puszyste różowe kwiaty, które wyglądają jak miękkie, jedwabne pufy.
Kwiaty te kwitną latem i przyciągają pszczoły i motyle, dodając krajobrazowi żywych kolorów. Drzewo jedwabne ma duże, przypominające paproć liście, które są delikatne i pełne wdzięku, dzięki czemu wygląda elegancko nawet poza okresem kwitnienia. Liście zamykają się nocą i podczas złej pogody, co jest unikalną cechą tego drzewa. Drzewo znane jest również z szybkiego wzrostu i zdolności do rozwoju w różnych rodzajach gleby. Może osiągnąć wysokość do dziewięciu metrów i jest często wykorzystywane w ogrodach i parkach ze względu na swój urok i cień. Numer dwadzieścia. Sosna Wollemi, Australia. Sosna Wollemi to rzadkie i prastare drzewo pochodzące z Australii. Znana naukowo jako Wollemia nobilis, czasami nazywana jest sosną Wollemi lub po prostu Wollemi. Drzewo to jest uważane za żywą skamieniałość, ponieważ uważano je za wymarłe, dopóki nie odkryto go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w odległej części Parku Narodowego Wollemi w Nowej Południowej Walii. Sosna Wollemi ma unikalny wygląd z ciemnozielonymi paprociowymi liśćmi i niezwykłą szorstką korą. Dorasta do czterdziestu metrów wysokości, około czterdziestu metrów, i ma szeroką, krzaczastą koronę. To, co czyni ją szczególnie fascynującą, to jej starożytne pochodzenie. Jej początki sięgają około dwustu milionów lat wstecz czasów dinozaurów. Numer dziewiętnaście. Jomon Sugi, Japonia. Jomon Sugi to prastare drzewo występujące na wyspie Yakushima w Japonii. To gigantyczne drzewo kryptomeria, znane również jako Cryptomeria japonica, jest jednym z najstarszych żyjących drzew na świecie. Według niektórych szacunków ma od dwa tysiące czterdziestu dziewięciu do siedemdziesięciu dwóch lat, choć jego dokładny wiek jest wciąż przedmiotem dyskusji. Nazwa drzewa pochodzi od okresu Jomon prehistorycznej ery w Japonii, co sugeruje jego wiek. Jomon Sugi ma około dwudziestu pięciu przecinek trzy metra wysokości i obwód pnia około szesnastu przecinek cztery metra. Jego ogromne rozmiary i wiek sprawiają, że jest symbolem siły i wytrzymałości. Lokalnie nazywa się go czasami Yakusugi, co oznacza cedr Yakushima. Numer osiemnaście. Drzewo narzędziowe Meksyk. Drzewo tule, znane również jako Arbol del Tule, to gigantyczny cyprys Montezuma rosnący w stanie Oaxaca w Meksyku. Słynie z najszerszego pnia ze wszystkich drzew na świecie, mierzącego około czterdziestu dwóch metrów obwodu. Szacuje się, że wiek tego ogromnego drzewa waha się od tysiąca dwieście do trzy tysiące lat, co czyni je jednym z najstarszych żyjących drzew. Tiul rośnie w miejscowości Santa Maria del Tule, a jego masywny pień wygląda niemal jak gigantyczny kawałek skręconego drewna.
Kora drzewa pokryta jest unikalnymi wzorami i kształtami, które zdaniem niektórych przypominają zwierzęta lub twarze. Numer siedemnaście. Ficus macrophylla Australia. Ficus macrophylla, znany również jako figowiec Moreton Bay, to efektowne drzewo pochodzące z Australii. Drzewo to słynie z dużych, błyszczących liści i ogromnych rozmiarów. Może osiągnąć wysokość do osiemnastu metrów i rozrastać się szeroko, tworząc rozległy, gęsty baldachim, który zapewnia mnóstwo cienia. Jedną z najciekawszych cech figowca Moreton Bay są jego korzenie powietrzne. Jedną z najciekawszych cech figowca Moreton Bay są jego korzenie powietrzne. Korzenie te wyrastają z gałęzi i podtrzymują drzewo, nadając mu jeszcze bardziej imponujący wygląd. Kora drzewa jest szorstka i teksturowana, co dodaje mu wyjątkowego wyglądu. Figowiec Moreton Bay jest często sadzony w parkach i dużych ogrodach ze względu na swoje piękno i cień. Jest również popularnym drzewem ulicznym w wielu australijskich miastach. Numer szesnaście. Sosna oścista U S A. Sosna oścista to niezwykłe drzewo występujące w U S A, zwłaszcza w Górach Białych w Kalifornii. Znana ze swojego niesamowitego wieku sosna oścista jest jednym z najstarszych żyjących drzew na Ziemi. Niektóre z tych drzew liczą ponad pięć tysięcy lat. Sosna oścista jest często nazywana drzewem Matuzalema od imienia jednego z najstarszych znanych okazów, który był uważany za najstarsze drzewo, dopóki nie został prześcignięty przez inną sosnę ościstą. Drzewa te słyną z sękatych i poskręcanych kształtów, które są spowodowane przez surową pogodę i złe warunki glebowe. Ich drewno jest niezwykle gęste i odporne na rozkład, co pozwala im przetrwać tysiąclecia. Numer piętnaście. Mamutowiec olbrzymi U S A. Mamutowiec olbrzymi to jedno z najbardziej imponujących drzew na świecie. Występujące głównie w kalifornijskich górach Sierra Nevada drzewa te znane są ze swoich ogromnych rozmiarów i wieku. Mogą osiągać ponad dziewięćdziesiąt metrów wysokości i mieć pnie o szerokości ponad dziewięć metrów. Największe z tych drzew nosi nazwę Generał Sherman i jest największym drzewem na Ziemi pod względem objętości. Olbrzymie sekwoje są czasami nazywane Sequoia dendron giganteum, co jest ich naukową nazwą. Słyną z grubej, czerwono-brązowej kory, która pomaga chronić je przed pożarami i szkodnikami. Drzewa te mogą żyć ponad trzy tysiące lat, co czyni je jednymi z najstarszych żyjących organizmów na planecie. Numer czternaście. Banian Indii. Banian, znany również jako banian indyjski lub Ficus bengalensis, to niezwykłe i charakterystyczne drzewo pochodzące z Indii. To, co czyni je tak wyjątkowym, to jego szeroko rozpostarta korona i korzenie powietrzne. W przeciwieństwie do większości drzew, banian wypuszcza korzenie z gałęzi, które ostatecznie dotykają ziemi i tworzą nowe pnie.
To tworzy sieć pni i rozległy zacieniony obszar. Niektóre baniany mogą zajmować kilka akrów, a ich gałęzie i korzenie tworzą gęsty połączony labirynt. Najsłynniejszy banian rośnie w mieście Anantapur w Indiach i znany jest jako Wielki Banian. Szacuje się, że ma około dwieście do pięćdziesięciu lat i rozciąga się na powierzchni trzy przecinek pięć akra. Numer trzynaście. Rzeźbione drzewa Australia. Rzeźbione drzewa Australia. Rzeźbione drzewa w Australii to fascynujące i niezwykłe. Drzewa te znane są z unikalnych artystycznych kształtów, które tworzy sama natura. Termin drzewa rzeźbione często odnosi się do drzew rosnących w Parku Narodowym Grampians w stanie Victoria. W tym miejscu drzewa te mają naturalnie poskręcane i skręcone pnie i gałęzie, co nadaje im niemal rzeźbiarski wygląd. Kształty drzew są wynikiem połączenia czynników takich jak silne wiatry, warunki glebowe i wiek drzew. Surowe środowisko ukształtowało te drzewa w niezwykłe formy, sprawiając, że wyglądają jak żywe rzeźby. Są nie tylko efektowne wizualnie, ale także doskonałym przykładem tego, jak natura potrafi tworzyć sztukę. Numer dwanaście. Wionna, Republika Południowej Afryki. Wionna występująca w Republice Południowej Afryki to niezwykłe i niezwykłe drzewo. Znane również jako drzewo Watsonia lub drzewo strąkowe Watsonia, słynie z gigantycznych strąków nasiennych. Strąki te mogą osiągać spore rozmiary, przypominając coś z filmu science fiction. Samo drzewo ma charakterystyczny wygląd z szeroką koroną i szorstką korą. Drzewo Wiona dobrze rośnie w ciepłym klimacie południowej Afryki, często spotykane na sawannach i obszarach suchych. Jego imponujące strąki nie są jedynie ozdobą, ale odgrywają ważną rolę w rozmnażaniu drzewa. Wewnątrz strąków znajdują się nasiona, które pomagają drzewu rozprzestrzeniać się na nowe obszary. Numer jedenaście. Dracena smocza, Wyspy Kanaryjskie. Dracena smocza, znana również jako smocza krew lub Dracena draco, to niezwykłe drzewo pochodzące z Wysp Kanaryjskich. Słynie z wyjątkowego wyglądu i jaskrawo-czerwonej żywicy zwanej krwią smoka, która spływa z jego kory po nacięciu. Żywica ta była historycznie używana jako barwnik i lek. Dracena smocza ma charakterystyczny kształt z grubym, wypukłym pniem i parasolowatym baldachimem liści. Jego gałęzie rozpościera się w sposób przypominający otwarty parasol lub ogon smoka. Drzewo może żyć setki, a nawet tysiące lat. Uważa się, że niektóre okazy mają ponad tysiąc lat. Numer dziesięć. Wiśnia Yoshino, Japonia.
Wiśnia Yoshino, znana również jako Prunus ex yedoensis, to zachwycające drzewo z Japonii słynące z pięknych różowych kwiatów. Każdej wiosny ta wiśnia rozkwita morzem delikatnych, bladoróżowych kwiatów, tworząc zapierające dech w piersiach widoki w ogrodach i parkach. Wiśnia Yoshino jest często spotykana na festiwalach i uroczystościach publicznych, zwłaszcza podczas hanami, tradycji, podczas której ludzie gromadzą się, aby podziwiać kwiaty wiśni. Drzewa te mogą dorastać do dziewięciu metrów wysokości i mają szeroką, rozłożystą koronę. Są popularne w różnych częściach świata, w tym w Stanach Zjednoczonych, gdzie wiele z nich jest sadzonych w Waszyngtonie w ramach Narodowego Festiwalu Kwitnącej Wiśni. Numer dziewięć. Winobluszcz królewski Madagaskar. Winobluszcz królewski, znany również jako drzewo ogniste, to niezwykle piękne drzewo występujące na Madagaskarze i w innych regionach tropikalnych. Słynie z jasnych, ognisto-czerwonych kwiatów, które kwitną w dużych gronach, tworząc spektakularny pokaz. Kwiaty mają pięć płatków i wyglądają, jakby płonęły, dlatego drzewo jest czasami nazywane drzewem płomienistym. Wyglądają, jakby płonęły, dlatego drzewo jest czasami nazywane drzewem płomienistym. To drzewo ma szeroką, rozłożystą koronę, która zapewnia dużo cienia, co czyni je popularnym wyborem do ogrodów i parków. Jego liście są pierzaste i delikatne, co dodaje drzewu wdzięku. Poinciana królewska może dorastać do dwunastu metrów wysokości i ma szerokie pokroje, co czyni ją charakterystycznym elementem każdego krajobrazu. Numer osiem. Klon Kanada. Klon, występujący w całej Kanadzie, jest dobrze znany z pięknych jesiennych kolorów. Jesienią jego liście przybierają żywe odcienie czerwieni, pomarańczy i żółci, tworząc oszałamiający pokaz. Drzewo to słynie również z soku, który produkuje, z którego wytwarza syrop klonowy, słodki przysmak uwielbiany przez wielu. Liście klonu są zazwyczaj pięcioklapowe i mają charakterystyczny kształt, dzięki czemu łatwo je rozpoznać. W Kanadzie liść klonu jest symbolem narodowym i widnieje na fladze kraju. Klony mogą osiągać dość duże rozmiary, osiągając wysokość do trzydziestu metrów. Dobrze rosną w klimacie umiarkowanym i często występują w lasach i parkach. Oprócz klonu są czasami nazywane klonem cukrowym lub klonem czerwonym, w zależności od gatunku. Numer siedem. Eukaliptus tęczowy Filipiny. Eukaliptus tęczowy, znany również jako Eukaliptus Mindanao lub Eukaliptus diglupta, to naprawdę spektakularne drzewo pochodzące z Filipin. Wyróżnia go kolorowa kora. Po jej złuszczeniu odsłania jasne warstwy zieleni, które stopniowo zmieniają kolor na niebieski, fioletowy i czerwony.
Ten proces tworzy efekt tęczy na pniu drzewa, skąd pochodzi jego unikalna nazwa. Drzewo rośnie wysoko, osiągając wysokość do sześćdziesięciu metrów i często występuje w tropikalnych lasach deszczowych. Eukaliptus tęczowy dobrze rośnie w ciepłym, wilgotnym klimacie i jest podziwiany za swój żywy wygląd. Jego wyraziste kolory sprawiają, że jest on ulubionym gatunkiem fotografów i miłośników przyrody. Numer sześć. Cyprysik U S A. Cyprysik powszechnie występujący w U S A znany jest ze swojego wyjątkowego i efektownego wyglądu. W szczególności cypryśnik błotny, popularny gatunek, słynie z tego, że dobrze rośnie na podmokłych terenach, takich jak bagna i mokradła. Drzewa te mają charakterystyczny wygląd z pierzastymi igłowatymi liśćmi i grubymi guzowatymi pniami, które często wydają się wyrastać z wody. Jedną z ich najciekawszych cech są kolana, gąbczaste stożkowate narośla, które wyrastają z ziemi u podstawy drzewa. Naukowcy uważają, że te kolana zapewniają stabilność i ułatwiają pobieranie tlenu w bagiennym podłożu. Cypryśnik błotny jest czasami nazywany cypryśnikiem bagiennym lub cypryśnikiem wodnym. Drzewo to może żyć ponad tysiąc lat i osiągać imponującą wysokość, co czyni je wyjątkowym elementem amerykańskiego krajobrazu. Numer pięć. Osika drżąca U S A. Osika drżąca, znana również jako Populus tremuloides, to niezwykłe drzewo występujące głównie w Ameryce Północnej. Słynie z pięknych, mieniących się liści, które powiewają na wietrze, tworząc efekt drżenia. Stąd wzięła się jej nazwa. Jedną z najciekawszych cech osiki drżącej jest jej rozległy system korzeniowy, który łączy wszystkie drzewa w gaju. Oznacza to, że wiele drzew, które widzisz w grupie, jest w rzeczywistości częścią jednego gigantycznego organizmu. Największy z tych gajów nazywa się Pando w stanie Utah i jest uważany za jeden z najstarszych i najcięższych organizmów żywych na Ziemi. Jesienią liście stają się jaskrawo-żółte, co sprawia, że drzewa te są szczególnie efektowne. Numer cztery. Drzewa Omalfur, Islandia. Drzewa Omalfur w Islandii są wyjątkowe ze względu na swoją mrozoodporność i odporność. Te drzewa, znane również jako drzewa karłowate lub karłowate, rosną w trudnych warunkach, w których wiele innych roślin miałoby problemy. W trudnych warunkach, w których wiele innych roślin miałoby problemy. Zimny klimat, silne wiatry i wulkaniczna gleba sprawiają, że środowisko jest trudne dla is. W rezultacie drzewa Omelfo często mają karłowaty, poskręcany wygląd. Zwykle rosną bardzo powoli i pozostają niewielkie, a niektóre drzewa osiągają zaledwie kilka stóp wysokości. Pomimo swoich rozmiarów, drzewa te są niezwykle wytrzymałe i mogą żyć przez wiele lat. Ich unikalne kształty i wymagające środowisko, w którym rosną, czynią je fascynującym tematem zarówno dla miłośników przyrody, jak i naukowców. Numer trzy. Krzywy Las Polska.
Krzywy Las, znany również jako Krzyżiwi Las, to tajemniczy gaj w Polsce. Położony w pobliżu wsi Żurałki, las ten słynie z niezwykłych sosen. Około czterystu z nich ma zakrzywione pnie, które ostro wyginają się ku północy, tworząc unikalny i zagadkowy krajobraz. Większość drzew ma około osiemdziesiąt lat i została posadzona po drugiej wojnie światowej. Przyczyna ich nietypowych kształtów nadal nie jest jasna. Niektóre teorie sugerują, że zostały celowo wygięte, gdy były jeszcze młode, aby wykorzystać je do produkcji mebli lub budowy łodzi. Inni uważają, że może to być spowodowane obfitymi opadami śniegu lub czynnikami środowiskowymi. Pomimo tajemniczości, Krzywy Las jest popularnym miejscem dla turystów, których intryguje jego niezwykły i piękny krajobraz. Numer dwa. Eukaliptus, Australia. Eukaliptus pochodzący z Australii jest jednym z najwspanialszych drzew na świecie. Znany z charakterystycznej kolorowej kory, która łuszczy się odsłaniając żywe odcienie zieleni pomarańczy i błękitu, jest prawdziwym cudem natury. Eukaliptusy mogą osiągać bardzo wysokie rozmiary, a niektóre gatunki osiągają ponad dziewięćdziesiąt metrów wysokości. Drzewa te słyną również z silnego zapachu, który pochodzi z olejku zawartego w liściach. Olejek ten jest wykorzystywany w wielu produktach, takich jak leki i środki czystości. Eukaliptusy są niezwykle odporne i mogą przetrwać w różnych klimatach od suchych regionów po wilgotne lasy. Odgrywają kluczową rolę w ekosystemie, zapewniając siedlisko i pożywienie wielu zwierzętom. Na przykład koale w dużej mierze polegają na liściach eukaliptusa jako głównym źródle pożywienia. Numer jeden. Dziuplaste drzewo U S A. Dziuplaste drzewo w Kalifornii jest niezwykłym i historycznym gigantycznym sekwoi. Znane również jako kłoda tunelowa, zyskało sławę, ponieważ duża część jego pnia została wydrążona przez ogień. Na początku lat trzydziestych dwudziestego wieku ludzie postanowili wyciąć tunel przez wydrążony pień, aby mogły przez niego przejeżdżać samochody. To sprawiło, że drzewo stało się popularną atrakcją przydrożną. Drzewo jest masywne, ma około dwieście siedemdziesiąt pięć stóp wysokości i pień o średnicy ponad trzydziestu stóp. Pomimo tego, że jest wydrążone, nadal żyje i rośnie. Dziuplaste drzewo znajduje się w Parku Narodowym Sekwoi i jest częścią lasu, w którym znajdują się jedne z największych i najstarszych drzew na świecie. Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka największych i najstarszych drzew na świecie. Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka. Skoro nadal tu jesteś, upewnij się, że klikniesz film na ekranie, aby uzyskać więcej wysokiej jakości treści.